Dzień dobry. Dziś w 31 odcinku mojego serialu pokażę Wam kolejny model Forda, kolejny model od Deagostini i w zasadzie to kolejną Fiestę, jakby nie patrzeć. I dopowiem jeszcze tylko, że mój egzemplarz akurat pochodzi z czeskiej edycji od DA, ale z tego co ja się orientuję, to u nas także będzie on dostępny w naszej polskiej kolekcji, ponieważ jest na oficjalnej liście i zajmuje na tej liście numer 57. Także jeżeli ktoś go jeszcze nie posiada, no to akurat teraz ma okazję właśnie przyjrzeć się mu z bliska. A ja zanim przejdę do omawiania szczegółów tego modelu, to chciałem się jeszcze tylko przedstawić swoim nowym widzom. A mianowicie mam na imię Grzesiek i dzisiaj pokażę Wam model Forda Fiesty RS WRC, dokładnie w skali oczywiście 1:43, bo tylko takie modele pokazuję na swoim kanale. I dzisiejsza miniatura upamiętnia zajęcie trzeciego miejsca w rajdzie Meksyku, który odbywał się w roku 2013 przez belgijską załogę w składzie Thierry Neuville za kierownicą i Nicolas Gilsoul w fotelu pilota. Model, tak jak widzicie, w barwach Qatar World Rally do spółki z M-Sportem. I tak jak już zacząłem o tych barwach, no to oczywiście zacznę tak jak zawsze, czyli od punktu pierwszego swojego programu, czyli malowanie i kalkomanie. Jeżeli chodzi o malowanie i same kalkomanie, no to tak jak zawsze przyjrzałem się tutaj temu modelowi, tak jak właśnie zawsze za pomocą tej swojej lupki, która pokazuje mi wszystkie dosłownie tutaj niedociągnięcia i wszystkie wady fabryczne, jakie tylko potrafią wystąpić w modelach tejże klasy. No i powiem Wam, że jeżeli chodzi o samo malowanie, no to nie znalazłem tutaj dosłownie nic, żadnych tam pryszczy, żadnych tam jakichś niedociągnięć, także na temat malowania akurat nie powiem żadnego złego słowa. Ale zaś jeżeli chodzi o kalkomanie, no to jedynym mankamentem, który właśnie pod tą lupką, bo inaczej sam bym się nawet tego nie dopatrzył, to znalazłem dosłownie tylko jedną obcierkę, która znajduje się dokładnie w tym miejscu i to nawet tak delikatna obcierka, że wciąż te kalki, wciąż te napisy są do odczytania, także gdyby nie ta lupka, to naprawdę ja bym tutaj nawet tego nie zauważył, ale tam odejmę powiedzmy z uczciwości do swojego kanału. Tak jak ja właśnie cały czas podkreślam, że mój kanał, pamiętajcie, nie jest przez nikogo sponsorowany i ja dosłownie pokazuję Wam tutaj wszystko to, co mi się podoba lub podoba mi się trochę mniej. No i ta obcierka <laughs> właśnie podoba mi się trochę mniej. No i muszę Wam pokazać, że czasami takie rzeczy po prostu zdarzają się w modelach.
Tej klasy, bo nie zapominajmy, że jest to gazeciak. Był to model dostępny po prostu w kiosku. No akurat u Czechów to w trafice, ale to są u nich takie kioski, razem z gazetką oczywiście. Także podsumowując to mój punkt pierwszy, malowanie i kalkomanie, no to tylko taki jeden mały minus ze względu na tą obcierkę. Dobrze, następna rzecz, którą pokazuję <clears throat> zazwyczaj, a w zasadzie to zawsze w swoich programach, są koła. Koła, tak jak sami widzicie, wersja taka bardziej szutrowa. Na oponach oczywiście napisy producenta opony, w tym przypadku Michelin. Za pomocą lupki postaram Wam się pokazać bardziej samą felgę. Jest tam oczywiście znaczek Forda, a po jego przeciwnej stronie, nie wiem czy Wy to widzicie, takimi mikroskopijnymi, ale czerwonymi literkami właśnie tutaj, w tej części środkowej felgi, ale właśnie poniżej naklejki Forda jest jeszcze napis OZ Racing, czyli producenta felgi. Jakby ktoś z Was nie zauważył. Podpowiem, że jeżeli ktoś ogląda ten filmik na YouTubie na ekranie smartfonu, no to może sobie tak jak zdjęcia, dosłownie w ten sam sposób sobie powiększyć obraz, jeżeli chciałby to zobaczyć jeszcze bardziej z bliska. Powiem Wam, w sumie to chciałem powiedzieć, że koła są wykonane poprawnie, nie mam nic im do zarzucenia, ale niestety jak się przypatrzyłem właśnie za pomocą tej lupki, a szczególnie temu kołu, które jest od strony kierowcy, czyli po lewej stronie z przodu, to zauważyłem, że w tej części, powiedzmy od godziny 11, czyli tak mniej więcej odtąd, do godziny 15, czyli dotąd, cała ta górna część, gdzie są te otwory, no powiedzmy to tak między sobą, między tymi szprychami, te trójkąciki, to akurat w tym jednym kole one są tak nie do końca dobrze wykonane, jest tam za dużo materiału, zresztą widzicie pewnie to sami, że ten prześwit w tej spodniej części we wszystkich innych kołach jest prawidłowy, po drugiej stronie tak samo, a właśnie tutaj w tym miejscu, tak jak Wam pokazuję, to jest akurat tak trochę <laughs> niedorobione i nie podoba mi się to za bardzo, także nie powiem o tych kołach, że one są takie 10 na 10, ponieważ tutaj już taki jest mały niesmak. Posiadają opony oczywiście bieżnik, wróć z tym oczywiście, ponieważ <laughs> przypominam, że od czasu odcinka, który popełniłem na temat Opla Ascony 400, a później jeszcze Porsche 911 Carrera RS, to już nie jest takie oczywiste, no ale w tym przypadku tutaj ciężko będzie Wam pokazać, ponieważ sami widzicie, że ten model ma chlapacze, ale ten bieżnik tutaj jest taki typowo szutrowy, profil opony też jest zresztą widzicie, taki trochę wyższy. No ale niestety nie pokażę Wam tak dokładnie go bardzo, ponieważ te chlapacze go zasłaniają. A jak już jesteśmy oczywiście w tej tylnej części tego modelu, no to zwróćcie uwagę, następny punkt mojego programu, jakim jest końcówka układu wydechowego. No i w tym wypadku nie da się ukryć, jest tak jak lubię, czyli kawał rury wydechowej o takiej dosyć nawet poważnej średnicy.
Akurat ten cały wydech jest tak dosyć schowany tam za tym zderzakiem. Nie uświadczymy to tutaj jakiejś tam puchy, czy nie da rady się tam przyjrzeć, jak to tam wygląda bardziej w stronę podwozia, ale już i tak mam pełną satysfakcję. Nie jest to żaden bolec. Tutaj ta głębia tej rury wydechowej, podkreślam, jest tutaj akurat fajnie zachowana. Pełna dycha, jeżeli właśnie o tą, podkreślam, <laughs> mówię jeszcze raz, premedytacją z akcentem na ry, rury wydechowej. Dobra. Następna rzecz, na jakiej się skupiam zaraz po tej końcówce układu wydechowego, są światła. Tutaj tylne światła, no mam taki dosyć poważny niedosyt, ponieważ no one są wykonane, tak jak widać, takie czerwone, akurat zlały się z tym nadwoziem, no, z kolorem tego nadwozia, z kolorem karoserii, metalowej karoserii, <laughs> podkreślam. Ale tutaj pokażę Wam coś. O, w ten sposób będzie to najlepiej widać. Akurat ta lampa po stronie pilota, czyli po prawej stronie, ona jest tak dosyć krzywo wklejona. Zwróćcie uwagę, jaka tutaj jest szpara. Dosłownie w tym miejscu, że aż nawet prześwituje ten, powiedzmy, taki odbłyśnik. To takie sreberko, które tam jest wklejone pod nią. Z drugiej strony akurat tego nie uświadczymy. Z drugiej strony już jest to dobrze wykonane, tak jak ma być, ale właśnie chciałem Wam pokazać, że po prawej stronie ta tylna lampa, a szczególnie właśnie ta duża szpara, za duży odstęp, ktoś to po prostu krzywo wkleił i tak trochę psuje ten wizerunek. Przednie lampy z kolei wykonane całkiem poprawnie. W sumie to zanim wziąłem tą swoją lupkę do ręki, to nawet bym się do nich do niczego nie przyczepił, ale jak już wziąłem właśnie tą swoją lupkę w dłoń i zacząłem się im przyglądać tak trochę baczniej, no to zwróćcie uwagę, jak po jednej, tak i po drugiej stronie te lampy, one tak trochę są nierówno wklejone, a <laughs> mam na myśli tą szparę, którą tutaj widzicie, a z pewnością ją widzicie. Jeżeli ktoś to ogląda na monitorze jakiś komputera albo na telewizorze, to już na pewno to widzi. Mam na myśli tą szparę i w zasadzie to po przeciwnej stronie też jest to widoczne w tym miejscu. W tym miejscu akurat od strony kierowcy jest to może ciut mniejsze, ale też to występuje. Chciałem Wam to pokazać, że jednak pod tą lupką idzie znaleźć takie drobnostki. No bo naprawdę to jest drobnostka, dlatego cały czas podkreślam pod tą lupką, ponieważ jak to model stoi sobie tam na półeczce, tym bardziej jeszcze pod gablotką, no to na pewno nam się to w oczy nie rzuci, no ale jest. I ja już tutaj to mam jako taki mały minusik, ponieważ jestem przyzwyczajony do modeli, które mają jednak lampy wykonane tak całkiem prawidłowo, tak w 100% <laughs> chciałem powiedzieć prawidłowo. A tutaj niestety, jakbym miał się tutaj kierować tymi swoimi ocenami od 1 do 10, no to już bym tam 1, a sumując razem z tą szparą w tylnej lampie, no to już bym ujął nawet 2 punkty, czyli tak 8 na 10. Dobra, zostawmy te lampy już w spokoju. Model jest obrócony do nas przodem. Wloty, wyloty. Fajnie tutaj wygląda ten wlot akurat w dolnej części zderzaka. Jest taka fajna struktura Struktura siatki, kratki w sumie. I nawet nie potrzebuję do tego lupki, żeby wam to pokazać, bo z pewnością to widzicie. Tutaj jak jest ten poniżej grilla, ten srebrny element, nie wiem, chłodnicy, czy to już nazwać w zasadzie intercoolerem, bo to w zasadzie to wygląda jak, w zasadzie to jest intercooler, który wystaje powyżej tej kratki, powyżej tego zderzaka. Fajny, fajny to robi efekt. Jest to dobrze wykonane. Tutaj zwróćcie uwagę, mimo tego, że to nie jest żaden wlot czy wylot, ale zwróćcie uwagę, jak fajnie jest tutaj zaakcentowany ten spód tego zderzaka, gdzie jest tutaj taki elastyczny, przypięty fartuch, przypięty właśnie te wszystkie srebrne kropki, które tutaj się mieszczą, mają imitować nity. No i fajnie jest to zrobione, bo no, po prostu tak jak koń jaki jest, każdy widzi. Podoba mi się to, akurat w tym modelu Fiesty. Ale wracając do wlotów, wylotów, no to zwróćcie uwagę, jak są znowuż z kolei wykonane te wyloty spod maski tego ciepłego powietrza, z komory silnika. Szkoda, że tutaj akurat w tym przypadku nie zaakcentowali tego właśnie tych wylotów jakąś taką kratką, jakąś taką strukturą, tylko są to po prostu albo czarna taka gładka, podkreślam, gładka wklejona kalkomania. Nie ma tutaj tego efektu właśnie jakiejś siatki zabezpieczającej, żeby tam się nic nie dostało i tak dalej. Takie to jest trochę, że tak to nazwę, płytkie. Dobrze, pozostał nam jeszcze wlot kabinowy na dachu, który również jest wykonany tutaj akurat poprawnie. To, co mi się podoba, jest on wlotem. Nie, że jest tutaj tylko naklejona jakaś czarna folia, która miałaby tworzyć głębię, tylko nie. Tutaj akurat konstrukcja tego wlotu tworzy tą głębię. Jest on, co się nie zdarza, za każdym razem jest akurat tutaj równo wklejony. Za pomocą swojej lupki tylko wynalazłem tutaj w tej jego części końcowej taki mały paproszek, ale to dosłownie nie jestem w stanie chyba nawet wam go, a może jestem, żeby nie być gołosłownym, przybliżę tą właśnie lupką, za pomocą której znalazłem ten paproszek właśnie. Także na środku tutaj tej tylnej części tego właśnie wlotu, o tutaj jest dosłownie taki mały skwarek, którego być raczej nie powinno. Ktoś tam po prostu papierkiem ściernym tego nie doczyścił. Później to pomalowali, czy tam okleili i przykleili. Także zwracam na takie rzeczy też uwagę. Fajnie wykonane skrzydło. Na skrzydle akurat doszukiwałem się, bo zazwyczaj na tych elementach właśnie ospoilerowania to często w tym i w tylnej jego części, tak gdzieś tutaj na środku, szczególnie są jakieś elementy, które zostają po odlewaniu tych elementów w wtryskarkach, ale w tym przypadku się zdziwiłem, tak pozytywnie powiem wręcz, pozytywnie się zaskoczyłem, ponieważ akurat w tym skrzydle, mimo tego, że ono jakby nie patrzeć jest takie kształtem skomplikowane, no to nie znalazłem żadnych takich elementów, które by mi się mniej podobały, że tak powiem.
Bardzo fajnie wykonane antenki na dachu, one są niewielkie, ale są... Zrobię zoom za pomocą swojej dłoni, zobaczcie sobie bardziej z bliska, jak właśnie wyglądają. Są bardzo poprawnie wykonane, podobają mi się. A jak już pokazuję antenki, no to i muszę pokazać lusterka. Chcę Wam pokazać obydwa, tak ustawić ten model, <laughs> żeby Wam pokazać obydwa ta lusterka naraz. Ale raczej chyba się nie da. No to zacznę tak. Lusterka w ogóle mnie nie zdziwiły. Żadnego zaskoczenia, ponieważ tak jak wszystkie lusterka w kolekcji Deagostini, one są po prostu obklejone srebrną czy tam szarą folią i na pewno się w nich nie przyjrzymy. Także tutaj, tak jak mówię, żadne zaskoczenie, ale może z przodu będzie to bardziej pokazać. Postaram Wam się ten model postawić tak, nie jak stoi jak pod kątem na półce, tylko żeby był jak najbardziej prosto. O, to będzie coś takiego. <laughs> I zwróćcie uwagę, co ja zauważyłem. Oczywiście pod tą swoją lupką, bo tak normalnie to bym nie zwrócił na to uwagę. Ale właśnie to lusterko po prawej stronie, znaczy po prawej stronie modelu, bo teraz to jest nasza akurat lewa strona, jak moja, tak i wasza. Ale tak dokładnie lusterko od strony pilota, ono jest takie dźwignięte za bardzo w górę. Nie ma tego właśnie poziomu, tylko tak jak właśnie powiedziałem, jest trochę krzywo wklejone. Ktoś po prostu popełnił taki mały błąd, ale ja to zauważyłem, wyłapałem i dlatego się tym chwalę. A tak poza tym to wszystko gra. No i tym sposobem, tymi lusterkami zakończę omawianie tego modelu z zewnątrz i przejdę do jego wnętrza. Skupię się na jego właśnie wnętrzu. We wnętrzu przyznam się Wam, no tutaj akurat okienka obydwa są zamknięte. Te okienka też nie są jakieś tam dużej wielkości i jeszcze na dodatek są wyobklejane. Ale powiem Wam, że ja tutaj spędziłem chwilę oczywiście z tą swoją lupką i sobie wyoglądałem to wnętrze jak najbardziej tylko się da. I powiem Wam, że kokpit wykonany tylko tak, no powiedzmy poprawnie, bez żadnych tam już nawet plusów. Poprawny plus to już nie użyję tego słowa, ponieważ nie uświadczymy tam ani żadnych zegarów, ani żadnych przycisków. Przy kierownicy nawet nie ma żadnych dodatkowych manetek, jest po prostu koło kierownicy, kolumna i tak jak mówię, kokpit wyglądający jak we Fieście, ale tak jak mówię, bez żadnych fajerwerków. Jest oczywiście gaśnica, ta czerwona plama, którą tam właśnie widzicie pod fotelem pilota, to jest oczywiście, tak jak powiedziałem, gaśnica. Fotele również tak wykonane przyzwoicie, typowe fotele kubełkowe, takie jakie być powinny. Wielopunktowe pasy bezpieczeństwa, no nie jestem w stanie. O, jakoś tak. Oczywiście firmy Sparco, to widać, ale są naklejoną kalkomanią. Nie są tym, czym ja się zwykle jaram, jakimś tam, podkreślam, dodatkowym elementem trójwymiarowym. Tylko tak jak powiedziałem, są naklejone, są płasko przylegającą naklejką, a nie że odstającymi, jak ja się właśnie tym jaram, dodatkowym elementem w postaci pasów bezpieczeństwa.
Klatka bezpieczeństwa srebrnego koloru, dlatego ona się tak tam ładnie odróżnia od tego wnętrza. Łatwo ją zauważyć, jakby była czarna, to pewnie już by się tak w oczy nie rzucała. I powiem Wam, że jeszcze w tym wnętrzu spodziewałem się zapasowego koła za fotelami pilota i kierowcy. Niestety nie uświadczymy tutaj takiej rzeczy. I <clears throat> w zasadzie to już by było wszystko, co w tym modelu mógłbym Wam pokazać. No i co? Po tej krótkiej recenzji, ponieważ ja się naprawdę już sprężam, staram się je robić jak najkrótsze, bo ja wiem, że im dłuższa, tym ciężej wysiedzieć. Powiem Wam tylko tyle, że ja swoją subiektywną opinią, jeżeli bym tego modelu nie posiadał w swojej kolekcji, no to z pewnością chciałbym go posiadać, ponieważ mimo tych paru elementów, tych wad, które zawsze staram się Wam tutaj pokazać, że jednak w tych modelach zawsze coś tam, czy tam może nie zawsze, ale przeważnie można coś tam znaleźć, jakąś tam niedoróbkę. No to pomimo tych niedoróbek przymknąłbym na to oko, ponieważ ja cały czas tutaj będę podkreślał, że ja te wszystkie niedoróbki, te niedoskonałości znajduję pod tą lupką, która naprawdę tutaj jest <laughs> prawie jak mikroskop elektronowy. No a tak poważnie, no to jeżeli ktoś będzie miał możliwość, no to teraz przynajmniej będzie wiedział, czy chce ten model już tak trochę bardziej, czy jednak trochę mniej. A ja, żeby już nie przedłużać, będę się z Wami żegnał. Zapraszam do swoich shortsów, zapraszam do komentowania, zapraszam w sumie Was do udziału w dyskusji, co byście może jeszcze chcieli tutaj zmienić lub zobaczyć więcej lub mniej na moim kanale. I jeszcze tylko przypomnę, że jak już się z Wami pożegnam, jak już powiem nara, to jeszcze przez dokładnie minutę i 25 sekund będzie na fotografiach wyświetlać się ten model w porównaniu jeszcze z innymi Fiestami, które mam w swojej kolekcji, także będziecie mogli sobie porównać, jak on wygląda jeszcze w porównaniu tam do innych, także tam od Deagostini, ale i nie tylko od Deagostini. A ja już się będę z Wami żegnał i do następnego. Nara.